Chciałbym przedstawić na aukcję gołębia o numerze PL0442, 24 rok, o numerze 4640. Jest to gołąb o specyficznej barwie, dodatkowo jeszcze z żabotem, co się rzadko tutaj zdarza, ale ten gołąb krawatką, tak.
Z tak zwaną taką krawatką, nie?
Ojcem tego gołębia jest syn Svena. Gołąb ten jest pełnym bratem ojca mojego, jest z jednego z najlepszych gołębi Bubu, czyli ojciec syn Svena. Matka natomiast jest to samica barwy czarnej, odkupiona na wspólnym gołębniku w Teneryfie. Jest to samiczka z Węgier od takiej hodowli Team Adrian. Oni lotują na wspólnych gołębnikach, szczególnie na Teneryfie. Także jest to też gołąbek, można powiedzieć, wspólnogołębnikowy z linii Svena. Jest to wnuk Svena, samiczka lotowana na Teneryfie. Bardzo ciekawa barwa, czarny, pstry. Jeśli ktoś ma życzenie po zakupie tego gołąbka, mogę go wysłać na dowolny wspólny gołębnik wraz z kartą własności i może on reprezentować hodowcę, który go zakupił na dowolnym wspólnym gołębniku.
Jest to bardzo ważne, bo tak teraz wiecie, hodowcy, jest gdzieś tam poczta przyblokowana.
Jest problem z pocztą.
Dokładnie, ale oczywiście jeżeli ktoś wylicytuje, będzie mógł gołębia sobie dla siebie zabrać. Jeżeli będzie też hodowca chciał, bo tacy hodowcy też są, to można gołębia bezpośrednio wysłać na wspólny gołębnik i ty tego gołębia dostarczysz.
Dokładnie. Także jest taka możliwość. Serdecznie polecam tego ptaka.